Cześć kochani. Yy, przychodzę dzisiaj do Was z taką krótką informacją. Yy, chciałam Was poprosić, żebyście polecali moje, mój kanał yy, rodzinie, swoim znajomym, yy, bo tamto konto niestety straciłam przez swoją własną niestety głupotę, ale dzięki temu telefon mi lepiej działa, także może to nie była, wiecie, aż taka głupota. Ale no straciłam tam te wszystkie filmiki. Tam na tym kanale miałam prawie czterysta sub, ponad właściwie czterysta subskrypcji, za co, mm, nad czym bardzo ubolewam, bo nie ukrywam, że bardzo fajną społeczność żeśmy zbudowali. Było, wiecie, hejterów trochę, ale wiecie dlaczego było, także nie poruszajmy może już tego tematu, bo nie chcę już do tego wracać. To jest nowy kanał, nowy kanał, nowa ja. Zaczynam od zera praktycznie, no już mam siedmiu subskrybentów. Także na tym kanale będą się pojawiać filmiki różnego rodzaju. Od Q and A do jakichś tam yy, na przykład wizyt w sklepach, mogę coś Wam pokazywać, co jest w moim, w moich sklepach w Dęblinie. I taka uwaga jedna, jeśli będziecie chcieli i macie ochotę, to piszcie na nowo pytania do Q and A, bo będę, nagry-, będę chciała nagrać w piątek, ale jak będą, wiecie, jakieś pytania, to, to nagram oczywiście, ale mm, pod tym filmem, którego zaraz opublikuję, bo jest siedemnasta, mam nadzieję, że się opublikuje to gdzieś tak do północy, to jeszcze będziecie mogli przez jutro dawać pytania, bo jutro raczej nagrywać nie będę, tylko dzisiaj chciałam Wam nagrać, bo nie miałam, wiecie, wcześniej czasu, żeby nagrać filmik. A tu parę osób się pytało, czy między innymi Ewelina, czy, którą serdecznie pozdrawiam, czy to konto, które mam na YouTubie, to będzie teraz nowe. Tak, to jest nowe konto i na tym koncie będę publikować wszystkie swoje materiały, dlatego że tamtego konta niestety nie ma. U-, chciałam, wiecie, to odzyskać, ale niestety no nie udało mi się. A szkoda, bo bardzo żałuję, bo tam było naprawdę ponad czterysta subskrybentów. I no trochę żałuję tego, także chciałabym Was poprosić, żebyście subskrybowali mój kanał, dawali łapkę w górę, wyświetlali moje filmy, które się będą pojawiać, bo dla YouTube'a, wiem, że dla YouTube'a najważniejsze są wyświetlenia.
Tak jak to mówiła Gabrysia, bo wiecie, algorytm YouTube'a karmi się wyświetleniami, tak? Nie tyle łapkami, nie tyle subami, no oczywiście to też jest ważne, tak, bo fajnie zobaczyć, jak, jak wam się filmiki podobają, ale dla algorytmu YouTube'a najważniejsze są wyświetlenia, także proszę, wyświetlajcie mój fi- moje filmiki, polecajcie znajomym. W opisie mojego kanału macie Instagram, to tam możecie też mnie zaobserwować, tam możecie też mi, chociaż tam piszę, że konto jest prywatne na Instagramie, ja to postaram się zmienić, żeby nie było prywatne, ale jeśli się mi to nie uda, no to po prostu w komentarzach pod tym filmem, który dzisiaj publikuję, piszcie proszę pytania do piątkowego Q and A. Ja jak zbiorę określoną ilość pytań, macie czas przez dzisiejszy wieczór, noc i przez cały dzień jutro, bo ja to dopiero będę nagrywać w piątek, także macie czas do piątku. Jak będzie dużo pytań, no to będę nagrywać, tak, mm, będę nagrywać dalej, bo tak jak mówię, nie poddam się. To, że wiecie, straciłam tamto konto, to nie znaczy, że nie będę nagrywać, bo będę nagrywać dalej, bo sprawia mi to po prostu, wiecie, przyjemność, lubię to robić, lubię się z wami y, kontaktować chociażby przez YouTube'a. Także bardzo Was proszę o udostępnianie mojego kanału, y, polecanie go swoim bliskim, znajomym. E, jak ktoś chodzi na przykład, nie wiem, do szkoły, do liceum albo pracuje i mnie ogląda, to koleżankom, kolegom z pracy, ze szkoły, tak, możecie udostępniać ten, ten mój kanał, bo chciałabym, żebyśmy zbudowali taką fajną społeczność jak na poprzednim kanale. I chciałem, to jest takie moje marzenie, żeby do y, moich urodzin, które są osiemnastego kwietnia przyszłego roku, wtedy kończę trzydzieści lat. Chciałabym, żeby do tej pory był tysiąc, y, tysiąc subskrypcji na moim kanale. Sprawilibyście mi tym ogromny prezent i ogromną radość. Nic innego bym nie chciała, tylko żeby właśnie do moich urodzin wbić mi to tysiąc subów. Ja oczywiście po tysiącu subów nie będę, wiecie, spoczywać na laurach. To, że mi wbijecie tysiąc, to, to nie znaczy, że ja, wiecie, Że ja przestanę nagrywać, bo ja będę dalej nagrywać, owszem, ale może coś się zmieni, wiecie, coś się może zmieni w moim życiu, coś wyjątkowego i będę mogła Wam to powiedzieć. No nie wiem, w każdym układzie na razie proszę Was tylko o to, żebyście polecali mój kanał swoim bliskim, swoim znajomym, tak jak mówię, wyświetlenia są najważniejsze. Łapki w górę, suby oczywiście też, ale najważniejsze dla algorytmu YouTube'a są wyświetlenia. Także proszę, jak macie pytania, y, stwórzmy po prostu od nowa taką fajną społeczność. Jak macie jakieś pytania, to piszcie do mnie, a ja będę odpowiadać na nie w piątek w Q and A. Także ja Was już pozdrawiam serdecznie. Kończę na dzisiaj. Taka krótka informacja dla Was. Mam nowy kanał, no tak jak mówiłam, nowy kanał, nowa ja. Także wiecie, na co jestem chora, to już nie będę o tym mówić. A jak ktoś przyjdzie nowy na mój kanał, to powiem w piątkowym Q and A, na co jestem chora. Także pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego środowego popołudnia, wieczoru i całego czwartku Wam miłego życzę. Do zobaczenia do piątkowego Q and A. Cześć!